Siema, witam was. E, pogoda jak u mnie na dworzu. I widzę, że trochę lagensy są. O, <laughs> możecie nawet usłyszeć chyba burzę. Nie, pani, o. Tu się skończyła taka pogoda, mam nadzieję, że u mnie też takowa się skończy. Czego mi brakuje do tego? Dwa Electric Doodad i... Tak, Electric Doodad. Brakuje mi złota. Brakuje mi desek. Więc generalnie trochę nieprzyjemnie. To na szybko zjem. Żeby było. U, wilcy. Wilcy. Trzeba się szykować zaraz. Bo wilcy nas dojadą. A zapomniałem, jest dopiero ósmy dzień. Czemu ja się tak śpieszę? Słuchajcie, jest idealnie. Na zimę się przygotujemy. Musimy jeszcze pójść... W tę mańkę pójdziemy teraz. O. Będziemy potrzebować desek, a do desek będziemy potrzebować yy, drewna, żeby zrobić w ogóle te deski, będziemy potrzebować tych Electric Doodadów i yy, maszyny nauki pierwszej. Mogłem zrobić, zacząć robić deski na początku. Ja pomyślałem o tym. Trudno. Mm, czy mam coś do jedzenia? Nie, oczywiście, że nie mam nic do jedzenia. Raz. Ups, ups. I tego się nie spodziewałem, że się... Oni taktycznie podeszli do sprawy. O, ty? No, dawaj, bij się z nimi. O, pięknie. Pięknie. Lepiej być nie mogło. Ale zaatakuję tego, kto przeżyje. Wiecie, że się jedną uleczę, a jedną zjem. Bo to jest jednak... Dobra. Co wywalić, co wywalić, co wywalić? Spira, Spira wywalę. Spir to nie problem go robić. Raz, dwa. U. Dobra. Inaczej będziemy Spira na razie w ręce trzymać. I dobra, i teraz my chcemy iść w tę stronę. Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O, o, i do woli. Idź się bij. Jeszcze raz.
I wanna beat your ass. Raz, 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 dwa. Za dużo tych dostałem dusz. Mam teraz dziesięć zamiast moich, mojej ilości tych dusz. Ma, jest przerąbane. O, zrespiły się domki. Hello there. Raz, dwa, trzy. Raz. No, ciulu głupi, chodź tu. Jak się czujesz, że bijecie z twoich pobratymców? Ups, ścinka lekka. U, druga ścinka. Raz, dwa, trzy. Ścinka jest, bo przez cały dzień yy, miałem kompa włączonego, bo wrzucałem film, a nie miałem czasu. Yy, się, się śpieszyłem, chciałem wrzucić wam ten film ze Skyrima, który wyleciał niedawno. W tą stronę nie byliśmy. Tak, w tą stronę nie byliśmy. O, chyba znalazłem kolejne miejsce, gdzie może być nasza ukochana... Mm, może być nasze ukochane miejsce z tym, z mm, wyspą. O, znaleźliśmy kamień. Nie mogłeś starczyć do końca. Muszę teraz nowy skraftować. Dobrze, że nam złota nie zabrali. Akurat przy złoto bym ubolewał, ale dobra, nieważne. E, <laughs> jak ja to powiedziałem? Dobra, nieważne. Z kamieliny, pa, pa, pa. Dobra, gdzieś tu jest to, co ja szukam. Właśnie, warto by było wam powiedzieć, czego my, gdzie my w ogóle idziemy i po co. Idziemy do jaskini. A po co? Żeby zrobić latarnię. Latarnia będzie nam potrzebna. Inaczej, nie jest potrzebna, ale jest fajnie ją mieć. To będzie pierwszy raz w tej grze, w którym zrobię latarnię, więc... Wow. Czy mnie stać na jakieś ognisko, czy cokolwiek spowoduje, że nie umrę w ciemności? O, stać, miło. Warto wiedzieć. Hm. Dobra, to wywalę, bo to już jest na, na zużyciu. Z tego dużo pożytku nie będzie. Więc idziemy dalej. Uhu. Będziemy potrzebować... Czego my potrzebujemy na latarnię? Pewnie nie będzie jej tutaj pokazanej. No oczywiście, że nie. Ona chyba tu będzie. Latarnia. Nie. Albo ja jestem upośledzony i nie umiem pisać. To też jest prawdopodobne. <laughs> Ja słyszę burzę coraz bliżej mnie, co mi się nie podoba.
Hm. To nie ma tego kamulca. Najbliższy taki kamulec jest... Łopanie. Gdzie jest ten najbliższy kamulec? Tu. Więc będziemy trochę popylać. No ale cóż, takie są wymogi. Uważam, że dosyć przespidronowaliśmy. Powinniśmy zbudować sobie jeszcze bazę na tym biomie. Inaczej, fajnie by było takową mieć. Może tak określę to. Tylko liczyłbym na bazę na oazie. Dobra, poszukamy oazy. Raczej powinniśmy zdążyć, a i tak musimy poeksplorować w poszukiwaniu bawołów. Ile mam silka? Trzy. No i będziemy musieli pozabijać tu pajączki. Tu pajączki, gdzie widzicie moją myszkę i... Dobra, nieważne, bo mi zaczyna odwalać yy, ten kamulec. O, ty, bliżej znalazłem. Fajnie, cieszy mnie to. Potrzebujemy najpierw właśnie kilofa. Będziemy musieli zbić kamienne... Kamienną tą. A, mamy dwie jednak. No nieważne. Hmm. Czy ja... Tu. <clears throat> Dobra. I tak nie mamy czasu, bo w nocy nie chcę się tam zapuszczać, więc przez noc po prostu pozbieramy sobie trawę. No, pozbierasz? Dziękuję. Dobra. Yy, szczerze najśmieszniejsze jest to, że teraz gadam kompletnie nie myśląc. Gadam po prostu to, co mi dosłownie ślina na język przyniesie. Więc mogę dużo głupot nagadać. Wystraszyłem się. Jestem ciekaw, czy wy słyszycie tą burzę. Mam otwarte okno, możecie ją słyszeć. No cóż, trudno. O, i się kończy pochodnia i pęk. I się zaczęła druga pochodnia. I trawy. Chcę pozbierać trawy, bo się boję, że nam nie starczy. A nie, stać mi teraz. Dobra. O, wait a second. Raz. O, i ideolo, mam dwa. Cieszy mnie to. Halo. No. Dobra. To nie ten kamień, ale i tak go wykopię. To wcale nie tak, że się dopiero skapnąłem, że to nie ten kamień. Tylko tu jest ten kamień. W sumie to pierwszy raz chyba tak na dłuższy moment wskakuję do kopalni. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. <clears throat> Proszę, żeby było to, co ja potrzebuję. Bo zdechnę.
W sensie załamię się w sumie, a nie zdechnę. Ale głupia pogoda. <gasps> Fajnie. Dobra, jest to, co potrzebuję. Science Machine to kładziemy tu. O, tutaj zrobimy sobie bazę. No co nam szkodzi? To nie jest to, co ja chcę. Tu jest. I zarąbiście. Jedzenie, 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 jedzenie. Czego mi brakuje na dowalone ognisko? A, jednego drewna. Jest. Dobra, tyle mi wystarczy. Poproszę jedno, jedno dowalone ognisko. Poproszę mi wybudować tutaj. Dobra, czas upiec coś. Monster Meata upiekę. Przy okazji trochę Nightmare Fuel pozbieram. Raz, dwa. Dobra. Teraz upiekę żabie łódka. Raz, dwa, trzy. Teraz pork chopy upiekę. Raz, dwa, trzy. Dobra, i na razie nie potrzebuję na więcej. Jak działa latarnia? Latarnię mogę wyekwipować. Mogę ją dropnąć na ziemię i też daje światło. Więc jest dobrą rzeczą. Nie stać mnie na to, kurwa. No, i jak widzicie, mamy dużo rzeczy tutaj, w jaskini. I sporo jest. Fajne miejsce nam się trafiło na spawn. Od razu mówię, nie wiem, co to jest. A, dobra. To z jakichś mobków dostałem kiedyś. Mogę lej... Czemu zniknął? W sensie, czemu zdechł? Bo co? Że możesz tak umierać przede mną? Ple plebejuszu? E, dobra, żarcie. E, nie, nie żarcie. E, skrzy... Nie skrzynia. E, tu. Deskę mnie zrób. Dobra, tu. Skrzynia. Poproszę. Wybudować tu. Okej, już powoli jest dobrze. Wybuduję trochę tutaj Zaplantuję trochę drzewek. Mm, dobra. Wrzucamy to, wrzucamy drewno na razie, spira, to, to, to. Gearsy. Do lodówki co ja potrzebowałem? Najpierw to. Sześć tego, a tu potrzebuję dwa złota, jeden ten. Bla, bla, bla. Potrzebuję dwóch złota, jeden K, dwóch złota, jeden scrap. Ok, czyli scrapy mam. Teraz potrzebuję dwa złota, a na to potrzebuję sześć węgla, trzy kamienia. Robimy tak. I aktualnie idziemy po y, y, złoto. No. Idziemy po złoto, zdobędziemy sobie i będziemy grać dalej. Będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Ja to chyba zrobimy już w następnym odcinku. Więc... Yy, no bo dobra, zbieramy złoto i wtedy zobaczymy, czy yy, mamy jakieś yy, miejsce, w którym możemy takie złoto zdobyć w pobliżu. Najbliższe jest tutaj. I przy okazji lodu trochę pozbieramy. No dobra, to wyruszajmy. Mogę zrobić pułapki? Czego mi brakuje? Trawy, bo ja trochę chyba odłożyłem. No. Dobra, walić. Idziemy na szybko, zdobędziemy co potrzebuję. A i tak zaraz będziemy wyruszać w daleką podróż. Dokładniej podróż do bawołów. Tylko najpierw muszę nożyce zrobić. Dużo trawy. Będą kuliki. Jeszcze trzy. Raz, dwa, trzy. I dalej słychać burzę u mnie. No i można y, dodać paliwa do tej... Y, witam. Można dodać paliwa do tej y, latarni, więc ona nie jest tak, że ona się zepsuje. No czemu mi rzeczy znikają? Nie rozumiem. Zbieram trochę więcej. Dobra. Lodu na razie nie zbieram. To jest nieopłacalny biznes. Eee... Dobra, tu zakończymy ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Na razie, cześć.